Gdy przychodzi ta informacja o tym, że pojawia się to nowe życie, to ono może być naprawdę w bardzo złym momencie. I tu nie ma o czym dyskutować, tak? Nie zawsze te dzieci są, są planowane, nie zawsze ta sytuacja, ten moment jest najlepszy, ale ten moment zaufania i tej próby, że Bóg dał, Bóg wychować, Bóg jest niesamowicie, wręcz skandalicznie zakochany w życiu. Taki obraz w zeszłym roku miałam, bo mieszkamy od trzech lat, w takim miejscu, gdzie mamy ogród. Mój mąż w ogóle nie, nie cierpi ich chwastów i bardzo się buntuje, kiedy w jego pięknym ogródzie zaczyna rosnąć chwast i jego żona idzie, bo musi wypielić i tej żony nie ma w domu, bo ona musi pielić, więc stwierdził, że załatwi jakoś ten systemowo ten problem. Zalejemy betonem, prawda, wtedy nie będzie chwastów, nie będzie roboty. I za jakiś czas, kiedy, kiedy poszłam w to miejsce, patrzę, że beton zaczął pękać, a spod tego betonu zaczęło wyrastać chwast. Zatrzymałam się nad tym obrazem, mówię Boże. Dla mnie ten chwast był takim właśnie symbolem, że to życie zawsze w nawet takich niesprzyjających warunkach ono chce kwitnąć. Nie na, no, kto jest dawcą życia? no Wierzymy, że Bóg. My próbujemy to tym betonem zalewać, środki zaradcze, żeby tu, tu życia nie było, tam życie nie było, a Bóg jednak daje to życie. No, jestem tu też dziś po to, żeby powiedzieć, że Bóg jest absolutnym miłośnikiem każdego życia. Każdego życia. Nie tylko tego życia pobożnego, ale też tego życia, tego polityka, który nam się w telewizji nie podoba, czy, czy, czy sąsiada, który nam uprzykrza życie. Po prostu to jest taka trudna prawda, no, ale jeżeli nie przyjmiemy, no to nie żyjemy zgodnie z Ewangelią, nie?